Niech będzie błogosławiony Bóg i Ojciec Pana naszego Jezusa Chrystusa. On napełnił nas wszelkim błogosławieństwem duchowym na wyżynach niebieskich w Chrystusie. Rozpoczynamy refleksję nad Słowem Bożym od słów, które pochodzą z dzisiejszego drugiego czytania. Chcemy je potraktować jako wezwanie do zastanowienia się nad tym, co znaczy, że jesteśmy napełnieni wszelkim błogosławieństwem duchowym w Chrystusie. Te słowa nabierają wyjątkowego wydźwięku właśnie w tym miejscu, które od wieków nazywane jest Kalwarią Pacławską. W tym błogosławionym miejscu zgromadziliśmy się na uroczystości Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny, aby wspólnie zanosić do Boga modlitwę o pokój, dobro i błogosławieństwo dla nas wszystkich, dla naszych rodzin i dla naszej ojczyzny. Pozwólcie, że z tego miejsca najpierw pozdrowię waszego metropolitę i pasterza, arcybiskupa Adama Szala, wraz z biskupem Krzysztofem Piotrem Chudziem, który jest waszym biskupem pomocniczym. Pozdrawiam wszystkich obecnych tu kapłanów, czcigodnych ojców franciszkanów wraz z przełożonym prowincjalnym, ojcem kustoszem i pozostałymi ojcami opiekunami Kalwarii i kustoszami tutejszego sanktuarium. Pozdrawiam siostry zakonne, osoby konsekrowane, przedstawicieli wspólnot i ruchów religijnych. Pozdrawiam przedstawicieli administracji państwowej i samorządowej wraz z panem posłem i panem wojewodą. Pozdrawiam was, drodzy pielgrzymi z Polski, ale też i z Ukrainy, a może też i ze Słowacji, tutaj niedaleko przecież też jest. Wyruszając z różnych miejsc, podjęliście trud pielgrzymowania, by spotkać Maryję i jej Syna Jezusa Chrystusa. Błogosławiony to trud. Pozdrawiam wszystkie siostry, wszystkich braci, którzy uczestniczą osobiście w tej pięknej uroczystości odpustowej Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny i tych, którzy łączą się z nami za pomocą mediów. Pozdrawiam wreszcie przedstawicieli mediów, jednocześnie prosząc, aby byli zawsze przekazicielami tego, co piękne, co duchowe, co buduje, co wprowadza pokój, a przede wszystkim co jednoczy.
Dzisiaj tak bardzo potrzeba tej jedności między nami Polakami, bo wiemy, że tyle jest napięć różnych, tyle różnych emocji, które nie pozwalają bardzo często nam rozmawiać, nawet w naszych rodzinach. Dlatego tej modlitwy o jedność tak bardzo potrzebujemy dzisiaj. Słowo Kalwaria przywołuje na myśl Ziemię Świętą. Są to miejsca szczególnie błogosławione, bo przecież uświęcone obecnością, działalnością, nauczaniem, a przede wszystkim męką i śmiercią Jezusa Chrystusa, naszego Zbawiciela. Te miejsca uświęciła również swoją obecnością Maria, Matka Jezusa, która go poczęła i wydała na świat. Wychowała i przygotowała do wielkiej misji odkupienia człowieka. A następnie możemy powiedzieć, współcierpiała, gdy przechodził przez mękę i śmierć na krzyżu. Skoro Ziemia Święta wraz z Jerozolimą jest miejscem błogosławionym, to ileż bardziej błogosławieni są wszyscy ci, którzy stąpają po tej ziemi, którzy do niej pielgrzymują, którzy się tam modlą, medytują słowa Jezusa, doświadczają Jego bliskości, Jego przemiany. Ziemia Święta ze swoją Kalwarią jest miejscem na wskroś błogosławionym. Żeby to błogosławieństwo mogło spływać w obfitości na wszystkich, także na tych, którzy nie odwiedzą Jerozolimy, budowano w świecie Kalwarię, miejsca, które pomagały duchowo pielgrzymować do Ziemi Świętej. Dzisiaj jesteśmy nie w Jerozolimie, ale w Kalwarii Pacławskiej. W 1665 roku, o czym wielu z Was bardzo dobrze wie, Andrzej Maksymilian Fredro wybudował to miejsce, wybrał to miejsce, bo swoją topografią, swoim wyglądem do złudzenia przypominało krajobraz Jerozolimy. Wzniósł więc na nim Kalwarię z kapliczkami, aby wierni mogli gromadzić się, rozważać tajemnicę życia i śmierci naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa i oddawać cześć Jego Matce. Zapragnął, aby w Kalwarii Pacławskiej spływało obfite błogosławieństwo Jezusa i Maryi na każdego, kto ją odwiedzi. Szybko więc tutejsza Kalwaria pod opieką ojców Franciszkanów stała się nową Jerozolimą, a jak ktoś nazwał, Jerozolimą Wschodu, do której zaczęli napływać liczni pielgrzymi. I trwa to po dziś dzień.
Przybywamy więc do tego sanktuarium, aby tu na kalwaryjskich dróżkach medytować życie Jezusa i Maryi, modlić się, odprawiać drogę krzyżową, odmawiać różaniec, uczestniczyć w nabożeństwach pokutnych, procesjach, apelach maryjnych, ale przede wszystkim, aby karmić się ciałem i krwią Jezusa Chrystusa we mszy świętej. Tak Bóg napełnia nas błogosławieństwem na tych wyżynach, na tym pogórzu. Jakże ważne jest to sanktuarium na duchowej mapie Polski. Tu można oddychać głębią wiary, tę wiarę odnawiać, prosić o nią dla siebie i dla innych. Tego wyjątkowego miejsca nie wolno omijać, lecz trzeba z niego korzystać. Trzeba zachęcać też innych, aby tu przychodzili. Chcemy tu przychodzić i prosić o błogosławieństwo i wiarę także dla naszego narodu, bo w ostatnich czasach wydaje się, jakby ta wiara w tym naszym narodzie słabła. Słyszymy z mediów, ale wystarczy rozejrzeć się wokół siebie, aby zobaczyć, ilu z naszego otoczenia oddaliło się od Boga, przestało korzystać z sakramentów, nie karmi się Eucharystią, nie żyje przykazaniami, nie formuje swojego życia zgodnie z zasadami nauczania moralnego Jezusa Chrystusa. A więc możemy powiedzieć, są zamknięci na to Boże błogosławieństwo. Pytamy dlaczego? Dlaczego się tak dzieje? Odpowiedzi z pewnością jest więcej. Ideologie i tendencje kulturowe, w których każdy chce ustalać i posiadać własną prawdę subiektywną, w której nie ma miejsca dla Boga. Wygodny styl życia, bez krępowania przykazaniami i ograniczania wolności jakimiś zasadami moralnymi. A przede wszystkim wszechobecne bałwochwalstwo pieniądza. Słusznie przestrzega papież Franciszek, mówiąc, kult starożytnego złotego cielca znalazł nową i okrutną wersję w bałwochwalstwie pieniądza i w dyktaturze ekonomii, bez twarzy i bez naprawdę ludzkiego celu, który sprowadza człowieka do tylko jednej z jego potrzeb, do konsumpcji. Za tymi postawami, konkluduje papież, kryje się odrzucenie etyki oraz odrzucenie Boga.
Widzimy, że brak odniesienia do Boga skutkuje tym, że w sercu pojawia się pustka i bezsens, a z nich rodzi się agresja, nienawiść, wyśmiewanie tego, co Boże. Z tej pustki nie można przelać błogosławieństwa na innych, bo w pustce Bóg nie ma miejsca, aby dotrzeć do naszego serca. I dlatego tak wiele złych rzeczy się dzieje w naszym narodzie. A przykłady tego typu w całej Polsce są niestety liczne. Akty wandalizmu i profanacji symboli religijnych, obrazów Matki Bożej czy też Jezusa Chrystusa, zdejmowanie czy też niszczenie krzyży, obrażanie uczuć religijnych, wyśmiewanie wiary i wierzących. Jeśli ktoś ma troszkę więcej odwagi, to bardzo często spotyka się natychmiast z hejtem. Niewiele ponad tydzień temu sprofanowano figury Matki Bożej w Choroszczy i Konowałach na Białostocczyźnie. Na kościołach pojawiają się obraźliwe napisy i można by tego mnożyć wiele. Mnożą się ataki na świętego Jana Pawła II, na biskupów, kapłanów, wierzących. A czyż nie było bulwersującym to, co stało się na inauguracji Igrzysk Olimpijskich w Paryżu? Zamiast promować jedność i solidarność sportową uczestników igrzysk w duchu miłości, zaśpiewano hymn o pragnieniu świata bez nieba, bez Boga, bez wiary, a potem bluźnierczo sparodiowano ostatnią wieczerzę. Stojąc pobożnie na wzgórzu Kalwarii Pacławskiej, a z góry widać lepiej, stawiamy sobie pytanie, co się dzieje z wiarą w Europie? Ale przede wszystkim stawiamy sobie pytanie, co się dzieje w naszym chrześcijańskim, polskim społeczeństwie? Co się dzieje z wiarą w naszym narodzie, który tak dumnie się zawsze nazywał narodem chrześcijańskim, wiernym Jezusowi Chrystusowi. Czy mamy być na to wszystko obojętni? Czy mamy na to przymykać oczy? Nie możemy być obojętni. Nie możemy patrzeć na tę smutną rzeczywistość, jakby nic nie działo się w naszym społeczeństwie i w naszym narodzie. Wszyscy przecież jesteśmy odpowiedzialni za kształt tego świata, za kształt naszego społeczeństwa i naszego narodu, za to nasze polskie społeczeństwo, za nasze rodziny, za nas samych.
Wszyscy jesteśmy odpowiedzialni za zbawienie własne i innych. Trzeba więc przeciwstawiać się temu, co wywiera na nas negatywne piętno i temu, co dąży do naszego zniewolenia. Prawdziwie wolni możemy być tylko w Jezusie Chrystusie, naszym Odkupicielu. Jako chrześcijanie zdajemy sobie sprawę, że celem ludzkiego życia jest zbawienie, czyli poddanie się leczącemu nasze dusze działaniu Jezusa Chrystusa. A zbawienie można osiągnąć tylko i wyłącznie na drodze wiary, czyli rozwijając i pogłębiając swoją relację z Bogiem przez Jezusa Chrystusa, naszego Zbawiciela. Ma to koronny wpływ na budowanie dojrzałych więzi z innymi ludźmi. Im bliżej Chrystusa żyjemy, tym bardziej jesteśmy błogosławieni. Im bliżej Chrystusa jesteśmy, im lepiej znamy Jego słowa, tym więcej miłości mamy dla bliźnich. Przypomina o tym święty Paweł w dzisiejszym drugim czytaniu, kiedy mówi: w Chrystusie bowiem wybrał nas Bóg przed założeniem świata, abyśmy byli święci i nieskalani przed Jego obliczem. Z miłości przeznaczył nas dla siebie jako przybranych synów przez Jezusa Chrystusa według postanowienia swej woli, ku chwale majestatu swej łaski, którą obdarzył nas w umiłowanym. Zaś Ewangelia dzisiejsza wskazuje, jak zostać świętym i nieskalanym, pisząc: błogosławieni ci, którzy słuchają Słowa Bożego i zachowują je wiernie. Trzeba więc pielgrzymować do Boga, zwracać swoje serce ku Niemu, czyli słuchać i rozważać Jego Słowo. W tym trudzie nawracania się ku Bogu szczególne miejsce ma właśnie pobożność pasyjna, pobożność, możemy powiedzieć, kalwaryjna. Wasze pielgrzymowanie do Kalwarii Pacławskiej jest wyrazem zrozumienia prawdy, że rozważając mękę Chrystusa, możemy umocnić swoją wiarę, aby następnie ożywić ją we własnych rodzinach i na jej fundamencie wychowywać nowe pokolenia. W ten sposób rozważamy Słowo Boże i wprowadzamy je w życie. W tej drodze duchowej Bóg daje wszelkie błogosławieństwo.
Tu na Kalwarii Pacławskiej, w tym szczególnym miejscu, dobrze jest też sobie postawić pytanie, jak wygląda wiara w naszych rodzinach. Jak często rozmawiamy o Bogu, o Jezusie Chrystusie, o wierze. Jak często rozmawiamy o Kościele. Jak często przede wszystkim wspólnie się modlimy. Czy przypadkiem tej rozmowy z Bogiem, tej modlitwy nie zastępuje aby szklany ekran telewizora, czy też komórka, czy coś jeszcze innego? Niestety w wielu polskich rodzinach mocno osłabł już całkowicie albo całkowicie zanikł przekaz wiary dzieciom. Młode pokolenia wzrastają w całkowitej wolności i z dala od Chrystusa. A rodzice niekiedy mówią, jak dorosną, sami wybiorą. Tak bezsensownemu rozumowaniu przeciwstawił się już święty Paweł apostoł, kiedy w swoim liście przestrzegał Rzymian, mówiąc: jakże więc mogli wzywać tego, w którego nie uwierzyli? Jakże mogli uwierzyć w tego, którego nie słyszeli? Jakże mieli usłyszeć, gdy im nikt nie głosił? Jakże mogliby im głosić, jeśli by nie zostali posłani? Jak to jest napisane, jak piękne stopy tych, którzy zwiastują dobrą nowinę. Jak można otrzymać błogosławieństwo, jeśli się po nie nie sięga? Za brak znajomości Chrystusa u dzieci będą odpowiadać rodzice, zwłaszcza ci, którzy ani Go nie pokazali, ani swoim życiem nie dali o Nim świadectwa, ani nie zachęcili swoich dzieci do życia, do praktyk religijnych. Nie stali się, jak mówi święty Paweł, zwiastunami dobrej nowiny. Apostoł Paweł mówi jasno, żeby wybrać Chrystusa, trzeba Go najpierw poznać. Właśnie dlatego Sobór Watykański II pięknie określił rodzinę, mówiąc, że jest pierwszą szkołą życia, pierwszą szkołą wiary. Dodajmy, jeśli w jej korzysta z daru Bożego błogosławieństwa. Świadomość tej odpowiedzialności ze strony rodziców jest dziś szczególnie potrzeba. Zwłaszcza gdy za chwilę może się okazać, że wyrzucą nam katechezę ze szkoły. Ministerstwo odpowiedzialne za nauczanie zdaje się robić wszystko, aby katechezę usunąć.
bo nie pasuje do światopoglądu. Mimo sprzeciwu biskupów, katechetów i wielu rodziców, Ministerstwo Edukacji ogłosiło, że od przyszłego roku planuje wprowadzić już tylko jedną godzinę religii tygodniowo. Nadto wprowadza wskazania, które rażąco utrudniają realizację programu lekcji religii. A kto wie, czy razem z reformą szkolnictwa w 2026 roku nie zostanie ona całkowicie usunięta. Trzeba więc, aby wszyscy wierni na różne sposoby podejmowali działania ukazujące wielką wartość lekcji religii. Będzie to możliwe, jeśli najpierw rodzina stanie się tym podstawowym miejscem katechezy, miejscem przekazu wiary i miejscem relacji z Bogiem. Jakże często o tym przypominał nasz wielki rodak święty Jan Paweł II. W jednej ze swoich homilii mówił, że rodzina jest powołana do tego, aby stać się w świecie znakiem wiernej miłości Boga do swojego ludu. Ale aby tak było, rodzina chrześcijańska jest wezwana do przyjęcia i napełnienia się Bożą miłością. Bo przeznaczeniem rodziny nadanym jej przez opatrzność jest stanowić wspólnotę w dialogu z Bogiem. I dlatego modlitwa i sakramenty powinny znajdować w życiu rodziny miejsce pierwszoplanowe. Ale czy tak jest? Trzeba zatem pielgrzymować do tego sanktuarium po Boże błogosławieństwo, aby odbudować swoją wiarę, a następnie pomóc innym ją w sobie ożywić. Dzisiaj wszyscy potrzebujemy tej odnowy wiary. Wielu nosi w sobie to wielkie pragnienie, ale może czasem nie wie, jak je zrealizować. Może czasem jest ktoś zalękniony i nie ma odwagi tego zrobić. Ulega krzykowi zła, które sprawia wrażenie dominowania nad światem i nad człowiekiem. Tak nie jest. Bóg jest większy, przypomina święty Paweł Apostoł. W Nim wszystko jest możliwe. Trzeba do Niego się zwrócić, trzeba do Niego powrócić, na nowo Mu zawierzyć. Bóg w Chrystusie umiłował nas miłością nieskończoną i chce nam pomóc, ale potrzebuje naszej współpracy. On respektuje naszą wolność, nasze wybory. Jeśli wybieramy zło, ponownie skazujemy Go na krzyż i cierpienie. Jeśli natomiast otwieramy się na Niego, On staje się naszą mocą i obficie nam błogosławi.
Ku temu zwróceniu się do Boga i ożywieniu naszej wiary służy między innymi Wielka Nowenna, którą rozpoczęliśmy w Wielkim Tygodniu. Niech będzie ona dla nas wszystkich czasem szukania Boga i zgłębienia tajemnicy wcielenia Jego Syna Jezusa Chrystusa. Ojciec posłał swojego Syna, abyśmy poznając Go zbliżyli się do Boga. W tym zbliżeniu pomaga nam Maryja, prawdziwa przewodniczka w wierze. W wierze Maryi, podkreślał kiedyś znowu święty Jan Paweł, już przy zwiastowaniu, a ostatecznie u stóp krzyża na Golgocie, otwarła się na nowo po stronie człowieka owa wewnętrzna przestrzeń, w której przedwieczny Ojciec może napełnić nas wszelkim błogosławieństwem duchowym. Przestrzeń nowego i wiecznego przymierza. Ona najlepiej rozumie, co znaczy wierzyć, bo sama jakby stała się uczennicą swego Syna, pierwszą, do której On zdawał się mówić: pójdź za mną. Ona więc podążała za Jezusem, gdy On przemierzał drogi Palestyny. Ona była w wieczerniku, gdy ustanawiał Eucharystię i gdy mówił: bierzcie i jedzcie, to jest ciało moje, bierzcie i pijcie, to jest krew moja. Ona na Golgocie stała pod krzyżem i patrzyła na cierpienie Syna. A gdy On w mękach oddawał nam swoje życie, ona wiernie stała pod krzyżem. W tym krytycznym i dramatycznym momencie nie przestawała wołać do Boga: niech się dzieje wola Twoja. I uczy nas, abyśmy i my każdego dnia te słowa powtarzali, abyśmy mówili: niech się dzieje wola Boża w życiu każdego z nas. Maryja jest dziś obecna w waszej Kalwarii i opowiada o swojej wierze. Zachęca do pójścia na tutejsze ścieżki, aby medytować prawdę o jej wytrwałej wierze. A jeśli to nie wystarcza, to jest obecna w tutejszym cudownym obrazie. Czeka na każdego z was. Została w niebo wzięta, ale duchowo pozostaje tutaj, aby prowadzić każdego do swojego Syna, Jezusa, aby pomagać odzyskać nam wiarę. Zawierzajmy jej swoje życie, mówmy jej o swoich codziennych sprawach, zwłaszcza tych trudnych, które spędzają może nam sen z oczu. Nie wahajmy się prosić jej o pomoc w uzyskaniu Bożego błogosławieństwa.
Odchodząc stąd i powracając do swoich domów, zabierzmy ze sobą jej błogosławieństwo, które, jak pisał święty Paweł, jest błogosławieństwem z wyżyn duchowości, jest błogosławieństwem jej Syna Jezusa Chrystusa. Maryjo Pacławska, wstawiaj się za nami. Amen.